Siema ludzie, z tej strony Rivlo i ogólnie jest ze mną Monszi.
Cześć.
Stare dziady wróciły na rowery tak trochę, bo dawno nie jeździliśmy i znajdujemy się w legendarnej piwnicy. E, tak widzowie, to jest moja piwnica. Z Monszim rozpoczynamy serwis e, speca. Tutaj w pierwszej kolejności zajmiemy się Amorkiem. Tak, pokaż lagi. Bomber, ale brudne już. No, bomber trochę się domaga serwisu. No, więc Monszi rozpoczął serwis. Tutaj mamy tego bombera właśnie. No i ogólnie będziemy robić mojego speca. Całego. Yy, Monsziego tego, jak to było? Krossa. Dostałem laga. Tak, Monsziego krossa też będziemy robić.
Dostałeś laga?
Dostałem laga, to zaraz możesz dostać lagą. <laughs> Popeja z nami nie ma dzisiaj, bo Popej gra w grę Grand Theft Auto. Yy, tak wyszło, Popej nie może wyjść dzisiaj. Yy, więc tak, zajmiemy się trochę serwisowaniem. Jest mega zimno na dworze i mega dawno nie jeździłem na rowerze, ale stwierdziłem, że nie można ciągle siedzieć w chacie, bo, bo, bo nie. I wychodzimy na rower, także yy, wracamy. Ja wiem, że ciągle mówię, że wracamy i nie wracamy, ale tym razem na serio. Rivlo dwa tysiące dwadzieścia dwa i Monszi. Monszi Mechanik. Widzicie, ile kluczy tam ma? Mamy tutaj tłumienie w naszym bomberze i...
Oblicze tłumienia.
Tak, i ja stwierdziłem, że muszę wam pokazać, jak pięknie ono chodzi. Zobaczcie, moim zdaniem jest git. Nie ma porównania w ogóle do R S T i mimo, że to jest bomber D J, ile on jest? To jest bomber D J trójka. To mi się wydaje, że jest bardzo dobry i tak. Tłumienie jest git, ze sprężyną nie było problemu. To znaczy trochę to przeserwisujemy. I Monszi się męczy z szaftami teraz. A ja nie wiem, czy się nie zajmę trochę napędem. Ale to bym musiał go ogółem wyczyścić. W sensie nie wiem, od ostatniego serwisu było mało jeżdżone. Ostatni serwis Monszi mi robił w zeszłym roku szkolnym i potem Monszi będzie robił swój rower. No siema ludzie, ogólnie witam was na dworze. Nie wiem, czy to widać, ale tutaj jest rower. I wiem, że jestem ubrany tak grubo. Mam cienką kurtkę, tą taką yy, wiosenną, dlatego mam dwie bluzy pod spodem, żeby mi nie było zimno. No i ogólnie to ja też mówiłem Monsziemu, że się nie mogłem przełamać, żeby wyjść na rower w zimę. Się do tego przygotowywałem kilka tygodni, bo nie mogłem sobie wyobrazić, że tak nagle wracam na rower, yy, bo jest tak zimno. Ale się przełamałem i wróciła mi zajawa, widzowie, wracam na rower, tym razem na serio. I mega się cieszę, się nie mogłem przełamać, że złapałem zajawę. Już podskoczyłem tam właśnie na krawężniku, wróciła mi zajawa na jazdę, na latanie, ale także na serwis, bo Monszi przeserwisował mi bombera. No w międzyczasie ja sobie zrobiłem napęd i się mega cieszę, zajawa wróciła i myślę, że raz na jakiś czas vlogi też będą. Jednak teraz no się zaczął czas świąteczny i też inne rzeczy trzeba ogarnąć. Tak, pojedziemy na tripa.
Tak.
Tak. On potwierdza.
Ja potwierdzam.
On potwierdza. <laughs> No jest przeserwisowany bomber, tak troszeczkę. Mega się cieszę. Monszi zrobił krossa sobie. Zrobił dampera, bardzo ładnie chodzi. I w ogóle na osiedlu, tutaj nam koło huśtawki posadzili takie drzewa. Ciekawe, pierwsze to widzę. Dawno na dworze w sumie nie byliśmy, co nie, Moszny?
Tak.
Trzeba wrócić do wychodzenia.
Tak.
No i będziemy wracać też.
No, no, no. Siema ludzie, z tej strony Rivlo.
Tak, dokładnie i witam was w drugim dniu jazdek na rowerze. Witam was na osiedlu, już jest dzień, więc pokazuję wam te drzewka, które pokazywałem w odcinku z serwisu. Mamy krossa Monsziego i mojego speca. No niby trochę jeździ. Zastanawiam się cały czas nad nowym rowerkiem, ale to jeszcze zobaczymy. No jest mi dość zimno, ale dzisiaj sobie trochę pośmigamy na osiedlu. Musiałem napompować, bo dawno nie jeździłem. Wziąłem także plecak ze starym ekwipunkiem. No stary sprzęt, ale nowy kask mam.
Ja potwierdzam.
Tak, on potwierdza, Monszi też wziął kask. Czyj to kask?
Popeja.
Kask Popeja.
Był.
A już jest twój?
No i już jest mój, bo Popej ma inny.
No. <laughs> Przywłaszczanie. Nie, jak to się mówi? Przez zasiedziałość.
No, trochę tak.
Tak trochę, no, no, no. Jesteśmy na Forcie dziewiątym, tam jest fort. I ogólnie jest problem z moim siodełkiem. Merida Comp C C po roku użytkowania jest już tragiczne. Będę musiał rozejrzeć się za nowym siodłem. Pamiętam, że ja nagrywałem jego unboxing i mówiłem, że wydaje się być git, ale moim zdaniem jednak no nie jest git, zaraz wam pokażę. To siodełko Meridy po roku normalnego użytkowania ma popękany materiał, pogięte te pręciki, jest tam popękane, moim zdaniem no nie powinno tak być. Pręciki są całkowicie wygięte. Materiał już no popękał, a ono było normalnie użytkowane. Nie było z nim nic robione. I moim zdaniem, no nie wiem, nie powinno tak być. Produkt moim zdaniem niegodny polecenia. Ogólnie mega średnio wygodne. Na razie sobie trochę zmieniłem położenie jego na sztycy. Dałem na maksymalne w tył. Ym, tak jest wygodniej. Ale ogólnie to będę musiał nowe siodło znaleźć, nie polecam. Monszi ma siodło tego typu. Ono jest takie duże, ale ono jest miękkie. I zastanawiam się, czy też nie założyć sobie takiego miękkiego, żeby nie było po prostu wygodniej. Bo nie musi być estetycznie aż tak, ważne, żeby było wygodnie. Proszę państwa, Monszi będzie skakał. Jesteśmy tutaj na forcie, Monszi chce skoczyć coś takiego małego. Ja tutaj przed chwilą sobie pump tracka testowałem i w sumie to mi się nawet podoba. Tam jest taka banda duża, fajne jest.
Dawno nie skakałem totalnie nic, kurwa, nie wiem. W sensie to jest malutkie, więc w sumie to i tak mi nie ten, ale no.
Monszi spróbuje lecieć małą hopę.
Nie dolecę.
Monszi się przygotowuje psychicznie do przelecenia tego małego gapa.
Ej, no jak ja skaczę pierwszy raz od...
Nie no, ja się z ciebie nie śmieję, ja, ja nie mówię, nie?
Ja skakałem ostatnio może rok temu, widzowie.
Ja mało latam. Ja teraz na pump tracku tylko sobie jeżdżę.
Siema ludzie, z tej strony Rivlo.
Witam widzowie, dziękuję za nominację, Martek Bemiarz.
Tak, dokładnie i witam was. Widzowie, ogólnie jesteśmy na Forcie dziewiątym.
Y, lecimy, pokczampy widzowie, uuu!
To siodełko Meridy po roku Użytkowania. Proszę Państwa, Monszi będzie skakał.
Jeszcze nie idziemy spać, będzie świeca i do tego mrówkojad.
Czy ja dobrze słyszałem? Monszi się przygotowuje fizycznie do zajazdu na
Proszę dajcie mi unban, nie będę bił disa na moich streamach.
Paweł będzie skakał.
Jeszcze nie idziemy spać.
Znowu, tak samo? Paweł będzie skakał. Ło kur... Case był. Za wolno, nie wolno. Co to było, Monszi? Jak, jak odczucia?
Nie wiem.
Dobiłeś kołem trochę.
Wiem, bo za wolno dojechałem.
Za wolno, nie wolno.
Bo mi kurwa, bo poczułem, że mi spodnie z dupy spadają i się trochę je, jedną korbę zapomniałem zrobić, bo
Jedną korbę przez spodnie. Znowu. Tak samo? No teraz szybciej musisz, no. No bez przesady, Monszi, dasz radę. Wow. Chyba git. Git?
teraz doleciałem chyba.
Tak mi się wydaje, no doleciał. Uch, trzeba iść odpocząć. No. A ja ładnie sobie pump tracka zrobię. Dobra widzowie, mamy tutaj tłomi... Tłumienie, ta.